Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię ewolucję i historię logo Szkody. Zapraszam. Škoda, właściwie Škoda Auto, akcjowa społeczność, czeski producent samochodów osobowych, założony w 1895 roku w Mladej Boleslawi. Historycznie firma wywodzi się z firmy Laurin & Klement, pierwotnie produkującej rowery oraz motocykle, która w 1925 roku stała się częścią koncernu inżynieryjnego założonego w 1866 roku w Pilźnie przez Emila Szkodę. Od 1991 roku marka należy do niemieckiego koncernu motoryzacyjnego Volkswagen AG. Historia kultowego logo marki ma swój początek w 1923 roku, kiedy to w Urzędzie Rejestracji Innowacji i Wzorów w Pilźnie zarejestrowano dwa różne znaki towarowe. Pierwszy przedstawiał uskrzydloną strzałę skierowaną w prawo z pięcioma piórami w kole, a drugi skrzydlatą strzałę z trzema piórami. Słynna uskrzydlona strzała z trzema piórami okazała się na tyle uniwersalnym znakiem, że nadal stanowi logo Szkody. Symbolika znaku w latach 20. XX wieku była komunikowana w następujący sposób. Strzała reprezentuje prędkość, mówiono, pisano. Skrzydła zaś wolność i precyzję oka. Okrąg oddaje jedność i kompletność, świat i harmonię. Logo ze słynną skrzydlatą strzałą, choć zaprojektowane w 1923 roku i również zarejestrowane w tym rzeczonym roku, to światło dzienne ujrzało 3 lata później. Jego pochodzenie jest owiane tajemnicą. Chociaż pomysł, stylizowana głowa Indianina w nakryciu głowy z pięcioma piórami, był czasami przypisywany dyrektorowi handlowemu Szkody Pilzno Tomaszowi Magliczowi. Inna historia głosi zaś, że za pomysłem stał sam Emil Szkoda. Podczas swoich podróży po Stanach Zjednoczonych pan Szkoda był tak zachwycony pierzastym nakryciem głowy rdzennych Amerykanów, że właśnie to miało być inspiracją dla kultowego znaku. Przejdźmy, szanowni Państwo, do omówienia ewolucji znaku Szkody. Skoncentruję się na 7 głównych znakach, tych 7, których możemy znaleźć w oficjalnej komunikacji Škoda Auto. Tych znaków w historii, w otoczeniu marki było więcej. Możemy w niektórych opracowaniach znaleźć 10 znaków, czasami widzimy w różnych opracowaniach 9 znaków, ale ja powtórzę się, koncentruję się na tych 7 głównych, tych, które są podawane za oficjalne znaki w historii Szkody. 1895 rok, widzimy pierwszy historyczny znak z napisem Slavia po ukosie. To nic innego jak koło uświetnione gałązkami z lipy. W górnej części nazwiska założycieli fabryki rowerów, pan Lauren i pan Klement. U dołu nazwa miasta Mlada Bolesław. Ten znak w barwach kawy z mlekiem, beżu, szanowni Państwo, beżu i zieleni, bo te gałązki są zielone, przetrwa do 1905 roku, kiedy to zostaje zastąpiony znakiem na tamte czasy bardzo profesjonalnym, bardzo prestiżowym, w trzech kolorach, czerni, w złocie i w bordzie. Widzimy tutaj skrót inicjałów od nazwiska L&K. To wszystko wpisane w pole okręgu, złote litery na bordowym polu i to wszystko ze złotym ornamentem laurowym na czarnym polu. Powtórzę się, bardzo prestiżowy, dobrze zaprojektowany znak, który przetrwa 20 lat, bo aż do 1925 roku. W 1925 roku na pojazdach pojawia się znak przypominający troszeczkę Forda, czyli na granatowym, niebieskim tle, na owalu, szanowni Państwo, nazwa Szkoda. Po raz pierwszy widzimy tutaj ten znak z napisem i to wszystko również w ornamencie, złotym ornamencie z liściem laurowym, tak moglibyśmy powiedzieć, na czarnym polu. Wszystko uświetnione właśnie tą barwą złota. Znak przetrwa do 1934 roku na pojazdach. Dość dobrze skomponowany znak. No ale właśnie, ustąpił temu, który przejdzie do historii jako ten kultowy. Powtórzę się, zaprojektowany w 1923 roku, również zarejestrowany w 1923 roku, ale światło dzienne ujrzał to, co powiedziałem wcześniej, w 1926. Tutaj w materiałach, które Państwu pokazuję z oficjalnej strony Szkody, mamy datę prezentacji 1925 i ten znak również w różnych swoich emanacjach przetrwa do roku 1993. Widzimy tutaj niebieską tą strzałę z potrójnym pióropuszem, wpisaną oczywiście w okrąg z niebieskim okręgiem, z niebieską obwolutą, z niebieską bordiurą, moglibyśmy powiedzieć z języka heraldycznego. Państwo pozwolicie, ja sięgam wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. To, co powiedziałem, ten znak przetrwa do roku 1993, kiedy to zostaje zastąpiony znakiem, ale już w innych kolorach. Widzimy, że kolorem dominującym jest zieleń, kolorem towarzyszącym jest biel i czerń. I to są, szanowni Państwo, barwy, które bardzo mocno są związane z Volkswagen AG. Przypomnę, że w 1991 roku Škoda Auto została przejęta przez ten niemiecki duży koncern motoryzacyjny. Ten znak w takiej formie przetrwa do 2011 roku, kiedy to zostaje odświeżony na 11 lat i widzimy, że ewoluuje ten pióropusz z tą strzałką. Tło, cały okrąg jest srebrny, szary lub biały. Oczywiście dodatkowa wewnętrzna bordiura w kolorze czarnym. No i oczywiście ten zielony pióropusz jest z podcieniem biało-czarnym. Ten znak przetrwa do 2022 roku, kiedy to zostaje zastąpiony właśnie tym obecnym, tym zaprezentowanym w 2022, ale tak jak Państwo widzicie tutaj na tej zewnętrznej komunikacji, oficjalnej komunikacji marki, on wszedł do użycia w 2023, czyli w bieżącym roku i widzimy jasno zieloną seledynową strzałę rozpisaną właśnie na czarnym polu z dodatkową bordiurą w postaci tego seledynu, tej jasnej zieleni. Dodatkowym znakiem, który towarzyszy temu sygnetowi, tak moglibyśmy powiedzieć, jest znak słowny. Szanowni Państwo, pokazuję tutaj całość. U góry sygnet, u dołu wordmark czy logotyp, tak moglibyśmy powiedzieć. Widzicie Państwo napis Škoda z charakterystyczną literą S. I to właśnie ten znak będzie wykorzystywany na pojazdach, najczęściej z tyłu pojazdu, na bagażnikach. I ten znak jest również komunikowany jako oficjalny znak. Widzicie Państwo tutaj w tej wersji seledynowo-zielonej, a on jest również wykorzystywany w różnych innych alternatywnych barwach. Na zakończenie, jako ciekawostkę, chciałbym Państwu pokazać te znaki, które pojawiały się w przestrzeni. Widzicie Państwo tutaj znak, plakietkę z napisem Slavia i z nazwiskami założycieli fabryki rowerów i motocykli z lat 1905. Ten znak w wielu publikacjach jest uważany za oficjalny, ale to była taka plakietka, która przez koncern do dnia dzisiejszego nie jest uważana za oficjalny symbol, oficjalne logo. W 1913 roku panowie Laurin i Clement legitymowali się takim prostym, pisanym znakiem Laurin and Clement właśnie od nazwisk. I ten znak do 1929 roku również w przestrzeni był wykorzystywany. Ten znak pierwotny, który przejdzie jako ten kultowy z 1923 roku, który Państwu wcześniej pokazywałem, on miał swoją wersję pierwotną.
gdzie pod strzałką widzicie Państwo tę wersję, był napis z nazwą Škoda, stylizowaną, cieniowaną czcionką, układającą się po okręgu. I właśnie z tym, można powiedzieć, powiększonym pióropuszem, bo widzimy tutaj 5 piór, nie 3, to właśnie te 5 piór da początek temu drugiemu znakowi, który będzie się lepiej bronił graficznie i przejdzie do historii, ale to właśnie ten znak, który widzicie Państwo przez 2 lata był protoplastą tego kultowego, powtórzę się, znaku, który przejdzie do historii marki, przejdzie do historii motoryzacji. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie dziękuję i zapraszam do playlisty ze znakami z branży motoryzacyjnej. Od wielu miesięcy na pierwszym miejscu odcinek z logo Alfa Romeo, bardzo popularny odcinek o logo Mercedesa, ale znajdziecie Państwo również odcinki o logo Fiata, o logo Forda i równie popularny odcinek o logo Scuderia Ferrari. Do tego dwa odcinki z historią, z ewolucją logo Castrola. Ten jeden z ostatnich odcinków z nowym logo Castrola, także dużo treści motoryzacyjnej na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Jeszcze raz zapraszam, jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.